Cześć, tu Robert z Crazy Jeep Lovers i dzisiaj pokażę Wam, jak zdjąć hard top i na jego miejsce założyć soft top w Waszym Jeepie. Ogólnie nie jest to trudna operacja i wszystko jest bardzo dobrze opisane w instrukcji, e, czy to z samochodem, czy do soft topu, ale e, chciałbym podzielić się z Wami moim doświadczeniem, na co warto zwrócić uwagę, na co uważać, żeby te elementy no, przy zdejmowaniu się nie poniszczyły albo przy zakładaniu, bo tak też może się wydarzyć z soft topem. Także zapraszam i ruszamy do roboty. Najpierw zdejmiemy hard top. Zanim przejdziemy do odkręcania śrubek, chciałbym pokazać Wam, jak ja mam rozwiązane przechowywanie tych wszystkich elementów. Jak widzicie, tutaj z tyłu soft top sobie wisi na takich dwóch hakach i linkach. U góry jeszcze belka, na którą się mocuje tylną szybę. Hard top natomiast mam tutaj taki system mocowań do sufitu. Nic, nic specjalnego, haki kupione chyba w Obi, tak samo te liny, plus ta belka tutaj też, też w Obi kupiłem. Belka, ponieważ nie chcecie, aby ta tylna część dachu była trzymana tylko przez jakieś haki, ponieważ te haki będą siłą rzeczy ją trochę rozpierały na zewnątrz i, i podobno może się troszkę odkształcić. A jak położycie ten hard top na, takich, na takiej belce, to po prostu będzie sobie swobodnie leżała na niej i te dolne elementy hardtopu nie będą się rozszerzały. Dobra, no z przodu już to są tylko haki, odpowiednio zabezpieczone, żeby tego plastiku trochę nie porysować. No ale jakby to, te elementy trzymają już ten hard top przy górze, w miejscu, gdzie tak naprawdę jest już sam dach, także tam nic się nie rozszerza. To, na co warto zwrócić uwagę, to umiejscowienie właśnie tego całego systemu. Ja zrobiłem to trochę źle, trochę jest za blisko ściany. Jak widzicie, tutaj nie ma już za bardzo miejsca, ale tutaj trochę, trochę więcej miejsca należałoby zostawić. Także mogłem, mogłem tę całość przesunąć chyba jeszcze trochę do przodu, ale bałem się, że będzie mi kolidowało z tą bramą otwieraną i jest jak jest. No ale jakoś sobie radzę. Druga rzecz, na którą warto uważać, to żeby ustawić się samochodem centralnie pod tymi, pod tym całym systemem, tak żeby było równo z każdej strony. Mi się to niestety nieczęsto udaje, ponieważ jest trochę przesunięty ten cały system w prawo i tutaj mam tą kolumnę, przez którą nie mogę niestety tak idealnie się zazwyczaj ustawić. I trochę pod skosem staje i niestety ten dach przy zdejmowaniu zawsze gdzieś tam trochę ociera o tą klatkę w środku, powodując no lekkie zadrapania. Dobra, zaczynam odkręcać śrubki. Zacznę to robić na zewnątrz, po prostu jest tutaj więcej miejsca niż w garażu. Najpierw zdejmę te panele górne, bo tam też trzeba dostać się do śrubek, a potem odkręcę wszystkie wewnątrz. Także zaczynamy.
O, panele wkładam do etui, które było z hardtopem. Chyba tak. To trzeba tylko pamiętać, żeby złożyć tą klamrę, żeby nie przeszkadzała, jak będą wchodziły drugie drzwi. I tak samo z drugimi drzwiami. O. I voilà. Można sobie gdzieś odstawić w garażu. Z każdym Wranglerem, a przynajmniej z Rubiconem, powinniście, powinniście dostać taki zestaw narzędzi od Jeepa. Jest tutaj grzechotka i dwa, dwie końcówki. To jest T pięćdziesiąt, Torx pięćdziesiąt i Torx czterdzieści, Torx czterdzieści i jeszcze takie coś do zdejmowania wycieraczek, ale <laughs> nigdy mi się nie udało tego użyć z sukcesem. No dobra, są dwie śruby i odkręcamy. Możecie też użyć jakiegoś narzędzia elektrycznego, bo jednak odkręcanie tych śrubek pójdzie wtedy nieco szybciej. I chyba na to się przerzucę przy następnych śrubkach. Wiele szybciej. Ja lubię, właściwie nie mam wyboru, a mus-, i muszę sobie rozłożyć te siedzenia, ponieważ będę potem właśnie tamtymi drzwiami tylnymi wchodził do bagażnika, żeby zdjąć dach. Natomiast zostało nam jeszcze sześć śrubek do odkręcenia, po trzy na każdą stronę. Tam jest druga i na końcu trzecia. W Wranglerze macie miejsce, gdzie możecie schować te wszystkie śruby od dachu i znajduje się ono tutaj pod tą klapą schowka. Macie osiem na dach. O dziwo już dwie zajęte, to chyba są śruby <laughs> montujące elementy do soft topu. <laughs> To może je wyjmę, są takie same, ale, ale je zamieniam. Tutaj macie na dach, tutaj macie na przednią szybę, a tutaj na zawiasy od drzwi. Dobra, teraz zostało już tylko wjechać do środka i zdjąć ten dach. <laughs> Tylko. <laughs> Patrzę, jak to wygląda. Trochę najlepiej to podnieść do góry tą belkę, bo ona na razie opiera się około. Jest jeszcze jedna rzecz, o której zawsze zapominam i <laughs> tym razem nie było inaczej. To są tutaj przewody do ogrzewania i do wycieraczki, które trzeba odłączyć. Super prosta sprawa. Przewód od płynu do wycieraczki. Wystarczy nacisnąć i pociągnąć. Ten przewód to Trzeba plastik na dół i pociągnąć. O, chyba. O. Taki fajny schowek na ten uchwyt, że tak powiem, na to wszystko. Uchwyt i proszę. Żeby się nie kurzyło, kiedy się jeździ bez dachu. No i tak samo to niby tutaj można jakoś zaczepić, ale tak sobie to się sprawdza moim zdaniem. Kolejna rzecz to te zaczepy. Muszę obniżyć troszkę, żeby już tutaj chwyciły. Tak naprawdę chyba od nich zacznę podnoszenie całe, z tego co pamiętam. O. Najpierw będę chwytał tutaj z przodu i właśnie stąd zacznę podnosić, żeby tu już się trochę trzymało. I na końcu położę cały dach na belkę. Dobra, myślę, że na chwilę obecną jest już ok. Postanowiłem jeszcze asekuracyjnie zaczepić sobie jeszcze jedną linę, tylko całą jedną taką taśmę, żeby przeszła stąd na drugą stronę i zaczepić ją o tamten uchwyt u góry po drugiej stronie, tak żeby mieć pewność, że te uchwyty nie puszczą, kiedy będę podnosił dach z drugiej strony i to wszystko nie spadnie. Dobra. Teraz mam pewność, że to wszystko jakoś tam będzie się trzymało. Mam takie gąbki jeszcze chyba z opakowania z, z soft topu, które tutaj podłożę, żeby się nie przecięła linka. Jeszcze raz trzymajcie kciuki. Nie ma dużo miejsca, ale lecimy. Uwaga. Trzyma się, trzyma się. Ja sobie przypnę tutaj trytytką dużą, żeby nie odleciał teraz do przodu. Z drugiej strony to samo. Przód się trochę położył. Jak widzicie, trochę spodziewałem się tego i podłożyłem te zielone ręczniki. Dobra, dalej już nie można za bardzo. Dobra, mimo tego, że jeszcze to tak nie wygląda na skończone, to to jest dobry moment, żeby wyjechać i tak naprawdę nie będę już tego podnosił wyżej, ani z przodu, ani z tyłu, a wręcz z tyłu opuszczę teraz niżej, kiedy już przejadę, żeby poziom się wyrównał. Dobra, wyjeżdżam i zaraz wracam.
O, teraz jest równo. Jak widzicie, dach, dach ładnie zawieszony. Powinno się wszystko trzymać. Tu nie ma jakiegoś takiego super obciążenia na każdy z tych uchwytów. Dach waży około osiemdziesięciu paru kilo, czyli na jedno tak naprawdę jeden uchwyt przypada gdzieś dwadzieścia kilo. Ale stestowałem, trzymają się dobrze. Ogólnie ufam temu, ale co prawda trochę się denerwuję przez pierwsze sześć miesięcy, jak to tutaj wisi. Potem mi przechodzi, jak już zdejmuję. No ale jeszcze nigdy nie spadło i mam nadzieję, że nigdy <laughs> nie spadnie. Hound jest rozebrany. Zobaczmy, jak wygląda Hound. No spoko. Jeszcze tylko drzwi zdjąć i będzie fantastycznie. Bardzo mi się podoba. No jeszcze go nie widziałem, tak z tym zderzakiem i z tym snorkelem. <laughs> Co roku go rozbieram i za każdym razem wygląda inaczej. <laughs> Dobra, dobra, zacznijmy przygotowywać się do zakładania soft topa. Elementy soft topa mam już przygotowane. Widzicie trochę plastikowych prowadnic, no i główny dach. Jedna rzecz, której Wam nie pokażę, pokażę Wam już, jak wygląda zrobiona, to kiedy będziecie sobie instalowali soft topa, to będziecie musieli zdjąć sobie, tutaj są takie plastikowe panele, które zdejmujecie i przykręcacie takie mocowania do tego właśnie dachu miękkiego. I właśnie tutaj będą te główne mocowania soft topa się trzymały. No dobra, dobra, robimy to. A jeszcze jedno, bo mało co bym nie zapomniał, najważniejsza rzecz, kiedy będziecie pierwszy raz z pudełka wyciągali soft top, to niech on sobie postoi trochę na słońcu. Niech się wygrzeje, bo ogólnie no, może być ciężko z założeniem. W J K zakładałem go jakoś tak wieczorem, było chłodno, no myślałem, że nie naciągnę tego dachu, po prostu <laughs> prawie było niemożliwe. W końcu się udało, ale o, nie życzę Wam przechodzenia przez tą mękę, także wybierzcie ciepły, słoneczny dzień, dach niech poleży, niech się rozgrzeje, będzie go o wiele łatwiej założyć. Zawsze takie operacje zaczynam jednak od wyczyszczenia tutaj tych elementów, na których będę nowe elementy mocował. Bo się ten brud zbiera, pod spód, po co rysować tą karoserię. Przetrę, znaczy na sucho. O, zacznę od takich dwóch tutaj elementów na rogu. One będą trzymały belkę, która będzie, na której będzie się mocowało tylną szybę. Używam właśnie tych śrub Torx pięćdziesiąt. Są te same śruby, które praktycznie odkręcaliśmy z dachu. A teraz je przykręcam. Kolejna rzecz to te plastikowe prowadnice, które będą szły u góry i będą tutaj trzymały ten dach. Jak będzie złożony, trzeba je tutaj założyć. Jest taki moment, w którym one się tak Wlatują do środka tych... O, teraz. Bardzo ważna rzecz. Tutaj jak będziecie przykręcali te śruby, pamiętajcie, żeby nie przykręcać ich zbyt mocno. Zaraz Wam pokażę na tym, na tylnej prowadnicy, ale u góry te mocowania po prostu pękają. No może pokażę Wam. Tutaj są takie metalowe ogólnie gwinty do tych śrub. Jak się je za mocno przykręci, to one po prostu się do środka wpadają i, i ta cała, całe mocowanie tutaj plastikowe pęka. I potem niestety no pewnie musicie kupić nowy soft top, bo znając życie, to ani Jeep, ani Mopar pojedynczych części takich nie sprzedają. I to tak samo ważne jest przy odkręcaniu, żeby, ten, żeby to jednak ręcznie zawsze zrobić. Najpierw, żeby, żeby to puściło, a potem ewentualnie jakimś tam elektronarzędziem. Najpierw delikatnie, znaczy żeby nie, nie kręcić za dużo razy, to wkrętarką. Przy pierwszym oporze puszczam. Samo tutaj. I resztę ręcznie. Prawda, nie musi być mocno. W instrukcji było, ile tam jest newtonometrów, ale to naprawdę może być tak. Dobra, teraz z tyłu. No i tak jak mówiłem, już niestety mi popękały te tylne prowadnice. Także starałem się je skleić, na razie się trzymają. Nie wiem jeszcze, ile to potrwa. I znowu nakładamy. O, powinno być dobrze. Ok. I delikatnie dokręcamy. Jak będziecie wyjmowali z pudełka te tylne prowadnice, będą one w dwóch częściach, górnej i tutaj tej dolnej. To wystarczy je po prostu skręcić śrubami, które są w zestawie, jest dosyć proste. Więc nie ma sensu tego pokazywać, jak już mam skręcone. Dobra, teraz to samo z drugiej strony. Dobra, dochodzimy do punktu, w którym pozostaje nam założyć główną część dachu już, tego materiałowego. Teraz czym się sugerować? Tutaj jest takie wcięcie. Takie samo wcięcie jest na tych mocowaniach przy dachu, zaraz Wam pokażę. Znaczy nie wcięcie, tylko miejsce na wcięcie. Ogólnie są dwa. Jedno jest, może się wydawać, że jest tutaj, ale to nie to. O tu. Takie, takie bardziej kółeczko. To to jest to. E, dobra, postaram się to <laughs> zrobić sam. Zobaczymy, czy to wyjdzie. I teraz to sobie odepnę. Słuchajcie, mega porażka, bo <laughs> skończyło mi się miejsce na karcie, kiedy to zakładałem, ale musiałem poprosić Michalinę o pomoc. No udało się, tak jak mówiłem, tutaj jest ten, te kółeczko, które musi wejść w miejsce na kółeczko. Jest założone. Zaraz przykręcimy tutaj śrubę jedną i drugą śrubę, drugą śrubę niżej, ale coś nie pasuje. A, jeszcze zaraz, zaraz poprawimy, także spoko. Udało mi się już bez problemu to poprawić w pojedynkę, moc, e, ułożenie tego i przykręcamy.
Dobra, i to samo z drugiej strony. Zdejmuję resztę etui. Na tą chwilę właściwie <laughs> jest to zainstalowane. Jeżeli jedyne, co trzeba zrobić, to teraz tutaj w tę prowadnicę odblokować kanał i włożyć tam te pałąki. Jest. E, teraz, żeby złożyć, założyć dach, trzeba najpierw odblokować tutaj blokady, które się znajdują w tym miejscu. I teraz wystarczy po prostu mocniej pchnąć. O. <laughs> No i oczywiście tą górę przewrócić. Teraz już tylko z dwóch stron zamknąć klamry i zakładamy okna. Kiedy nie są założone, okna trzymam w takim etui, które zrobiła mi Karolina. No, nic takiego specjalnego. Teraz widziałem, można dostać już takie dedykowane, robione przez firmy, ale te się sprawdzają. Proszę, tylne okno. Tutaj mam taki kocyk, żeby się o siebie nie porysowały. W środku mam jeszcze taką dyktę z gąbką, która powoduje, że te okna też się o siebie nie ocierają, żeby się mocniej nie rysowały. No i, no i mamy. Zakładanie szyb to jest coś, co uważam, to jest największy skok, jeśli chodzi o generację Wranglera. W poprzednim W J K było to po prostu przeokropnie trudne. Założenie tej tylnej szyby szczególnie, zapięcie ich, jej na zamek, no po prostu, o Jezu, ile się na tym napociłem. Tutaj jest to super proste. Okna mają prowadnicę, a tutaj właśnie nakładamy w, w tę prowadnicę taką gumkę i wsuwamy. O. No i super. To jest rzep jeszcze. Tutaj trzeba tak włożyć pod spód. O, żeby zaskoczyło. I tutaj też zakładka. O. Tada! Z drugiej strony zrobię to samo. Jeszcze jedną rzeczą, którą lubię robić, kiedy zdejmę dach, to wkręcić śruby w te e, gwinty, które zostały i nie są używane przez soft top. E, używam tych śrub, które zostały mi po demontażu hardtopu. Robię to głównie dlatego, żeby tutaj nie wlatywało błoto, kiedy jeżdżę w terenie bez dachu. E, potem nie trzeba po prostu z tych dziurek wy-, wy-, <laughs> wyciągać tego błota i się o to martwić. No i ostatni element, e, czyli tylna szyba. Tak naprawdę składa się z dwóch elementów. Jest to taka prowadnica, którą się zakłada mm, Tak. No właśnie, to jest taki minus ogólnie tego soft topu, że trochę Wam to ogranicza tą przestrzeń do wkładania rzeczy. Już nie jest tak łatwo ogólnie sobie to po prostu odwinąć i, i, i mieć większą przestrzeń ładunkową. Dobra. Wkładamy. Żadnych zapinania zamków, tak jak było w poprzedniej generacji. To było super upierdliwe. Weszło. Soft top założony. Także tym razem pełen sukces, udało się. Hound wygląda teraz moim zdaniem lepiej. Z jakiegoś powodu bardziej mi się podoba kształt Wranglera, kiedy jest na nim soft top. Jak widzicie tutaj u góry, nie wiem, jak dobrze to będzie widać, ale ten dach jest, idzie trochę po skosie, a podczas gdy hard top jest po prostu cały płaski. Podobnie jak na Greyhoundzie z tym jego nowym dachem. Tak naprawdę tutaj też ten dach Sky One Touch też idzie trochę do góry. Przez to może, że ten soft top musi się otwierać tam u góry. Także bardziej mi się podobają takie właśnie rozwiązania niż taki płaski dach. Aczkolwiek płaski dach wygląda znacznie lepiej, jak założy mu się bagażnik dachowy jakiś fajny. To dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia. Nara.